W ostatnich kilku tygodniach doszło do kilku wydarzeń, które no, każą zastanowić się, porozmawiać wspólnie na temat jakości, a raczej dramatycznego obniżenia jakości debaty publicznej, czy w ogóle funkcjonowania życia, życia publicznego w naszym mieście, czy w naszym regionie. Tych spraw rzeczywiście jest kilka, które w moim przekonaniu wymagały podjęcia tego tematu przeze mnie. Otóż zacznę może po kolei. Pan poseł Paweł Olszewski dwa tygodnie temu, czy może niespełna dwa tygodnie temu, na łamach Gazety Wyborczej wyraził swoją subiektywną i mocno kontrowersyjną opinię co do przyszłości i funkcjonowania uczelni publicznej w naszym mieście. Ja chciałbym z jednej strony podziękować gazecie za rozpoczęcie ważnej na pewno dyskusji na temat przyszłości uczelni publicznej w naszym mieście, ich kierunku rozwoju i tego, w jaki sposób my wszyscy możemy budować silną pozycję naszych uniwersytetów. Opinie, które wyrażano przy okazji tej dyskusji, były różne, natomiast no, ta jest o tyle odmienna od pozostałych, że no, pan poseł nie po raz pierwszy obraża y, uczelnie, obraża ludzi pracujących y, na tych uczelniach. Przypomnieć Państwu o wydarzeniach z ostatnich y, dni. Mam na myśli tutaj chociażby artykuł, y, za który bardzo dziękuję, pana Jacka Gugli w Gazecie Wyborczej, który skomentował zadziwiające wpisy na Facebooku pana posła Olszewskiego, jego kolegów politycznych, z panem prezydentem włącznie, którzy sprowadzają do roli przyjaciela na poziomie, na poziomie, nie wiem, kogoś szacownego, psa. To myślę, że dość jednoznacznie, już nie chcę, nie chcę wchodzić w szczegóły tego artykułu, w pełni zgadzam się z tą oceną wyrażoną przez pana redaktora. To pokazuje no, upadek tak naprawdę debaty publicznej. Wreszcie kolejny wygłup, bo tego inaczej nie mogę nazwać, pana posła. Mam na myśli umieszczenie ym, jakiejś karykatury, to nie jest nawet karykatura, fotomontażu, ym, zdjęcia Pana prezesa Kaczyńskiego osobiście przez pana posła na Facebooku. Szanowni Państwo, ja mam świadomość, że różne rzeczy w internecie krążą. No ale od polityków należałoby, parlamentarzystów należałoby wymagać czegoś więcej. I w tym momencie no, wpisywanie osobiście na Facebook, wprowadzenie zdjęcia to jest coś więcej niż, niż komentowanie nawet takich zdjęć, które gdzieś się pojawiają. Jest to też dla mnie kolejny dowód upadku poziomu debaty wśród niektórych polityków w naszym mieście, na czele niestety z panem posłem Olszewskim. Jestem zdumiony, że a propos, a propos tegoż zdjęcia niektórzy ważni politycy Platformy Obywatelskiej wypowiadają się na ten temat z zachwytem. Politycy bądź pracownicy biura, jak na przykład dyrektor biura posła Katulskiego, który jest tym, jak sądząc po tym wpisie, jest zachwycony tym zdjęciem. Dziwię się, że pan prezydent Bruski w ogóle zadaje pytanie i umieszczając to zdjęcie, czy to jest, jak mówi pan prezydent, czy to jest B, że poseł Olszewski publikuje takie zdjęcia. Wydaje się, że to jest poza jakąkolwiek dyskusją. Po prostu